Dobry wieczór, kochani, z tej strony Pisces Tarot się kłania. Kochani moi drodzy, e, dzisiaj przychodzę do Was z takim czytankiem pod tytułem e, Pełnia w raku. E, ci, co mnie nie znają, mam na imię Joanna i tarot jest moją pasją. E, kochani moi drodzy, chciałam Wam serdecznie podziękować e, za Wasze działanie e, na kanale, za to, że e, subskrypcje się e, powiększają, popełniają. Dziękuję Wam bardzo. Jestem z tego mega zadowolona i bardzo mnie to cieszy, że oglądacie moje filmiki, że Wam się podobają. Pamiętajcie, kciuczki w górę, tak. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z filmikami. Zróbcie sobie dzwoneczek. Mamy dzisiaj, słuchajcie, znowu, proszę bardzo, trzy grupki. Dzisiaj możecie wybierać z kartami i z kryształami. Więc Wam pokażę, kochani moi drodzy, pierwszy kryształ to będzie kryształ górski, to jest jedynka. Drugi to jest tygrysie oko. I trzeci to jest kwarc księ-, przepraszam, księżycowy, tak? Chyba jeżeli dobrze mówię, tak, księżycowy kamień, kamień księżycowy. E, więc kochani, daję Wam chwilkę czasu, abyście sobie mogli wybrać. No dobrze, kochani, przechodzimy teraz do jedyneczki. Dwójkę i trójkę odkładam na bok. Witam układ numer pierwszy, kryształ górski i kartę anielską kompromis. Tu Wam postawię, żeby było. No i słuchajcie, kart będę Wam dobierać. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze, ładnie widać. Najwyżej jak coś, to będę jeszcze tutaj bardziej Was na boczku postawię. Oj, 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 oj. I widzicie, i poleciała tam karta. Dobrze, to może zrobimy to tak. O, tak będzie lepiej widać, mam nadzieję. Okej, widać, tak widać. Dobrze, no to za chwilę będziemy patrzeć. E, a propos e, raków, e, no właśnie, słuchajcie moi drodzy, zanim zacznę, teraz potasuję karty. Karty będę Wam dobierać.
No, raczki są takie, Wam powiem, wrażliwe, są troszeczkę takie, bym powiedziała, emocjonalne. One pomimo tego, że mają tą swoją skorupkę taką, no to tam jak coś im nie pasuje po drodze, to potrafią się chować, potrafią e, ukrywać swoje uczucia, swoje emocje. E, raczki robią, tak jak się mówi, e, trzy kroki do przodu, e, trzy do tyłu. Więc, moi drodzy, zobaczmy, co tutaj się dzieje dla Was e, na tą e, pełnię w raczku. Poczekajcie, może ja tutaj tą kartkę, tą kartę kompromis tak jeszcze troszeczkę przesunę. Was tu też troszeczkę przesunę. O tak, żebym widziała. No i patrzmy, co tam będzie dla Was. Dwa. Już Wam pokazuję kartę. Odsuwam Was, jednak muszę Was odsłonić na bok. I żebyście widzieli tą kartę kompromis, to ja ją postawię tu. Będzie widać, widać. Dobrze, tak mniej więcej kompromis. E, dobrze, lecimy dalej. Dobrze. pięć, osiem. Ok. I jeszcze sobie dołożymy. Poczekajcie, o tak, żebyście widzieli ładnie. O, i tak możecie fajnie mi tu stać. Super się fajnie udało to zrobić. Eee, dobrze. I jeszcze jedna. Może tak, żebyście widzieli. Widzicie? Widzicie. No dobrze. I w tle mamy czwórkę kielichów. Że tą czwórkę kielichów tak tu położymy. Widzicie tą czwórkę kielichów? To może zrobimy tak. Może tą czwórkę kielichów damy tak. O. I teraz będzie wszystko widoczne i teraz już Wam opowiadam a propos tej pełni dla grupy pierwszej, która wybrała właśnie kartę kompromis. Poczekajcie, o może tak zrobimy. Kartę kompromis i kryształ górski. Kochani moi drodzy, na tą pełnię, co ja tu widzę? Więc tak, no, będziecie się bronić, będziecie mieli, bym powiedziała, przepraszam, kwestię, kwestię wyboru w dwójce, właśnie w dwójce tutaj, czekajcie, a i nam tu poleciało. Dobrze, to ja postawię może sobie tu.
W dwójce, dwójce mieczy, oczywiście znowu będzie kwestia wyboru, może być może pomiędzy dwoma osobami albo takimi wyborami typowo zawodowymi. Finansowo, słuchajcie, bardzo dobrze i tutaj o nic się w ogóle się nie martwicie. Bym powiedziała tak, będą jakieś powroty do przeszłości, będzie jakieś tutaj, słuchajcie, bronienie się przed jakimś uczuciem, jakimś, jakimś tam rozwiązaniem związkowym, bym powiedziała. Tutaj nie widzicie w ósemce mieczy wyjścia z pewnej sytuacji. Możliwe, że mając drugiego partnera albo partnerkę będziecie mieli ten, ten, ten problem, ale jeżeli chodzi o wasze dążenia, wasze marzenia, magu jak najbardziej macie to spełnione. Możliwe, że właśnie albo jakaś koncepcja, albo właśnie jakiś związek wam się rozwali. Tutaj proszę, w kole fortuny macie nowy początek, nowy, nowy, nowe jakby możliwości, bym powiedziała, nowe spełnienie marzeń. No i oczywiście w tym paziu mieczy, tak jak powiedziałam, będziecie się bronić przed jakimś uczuciem, przed jakąś, przed jakąś, jakąś taką, bym powiedziała, zastanawiając się w takim, bym powiedziała, w tych trzech, poczekajcie, tylko sobie tak dobiorę, wezmę, żeby was tam tu wytłumaczyć, żeby, do, żeby to było takie, słuchajcie, um, takie troszeczkę, bym powiedziała, powiązanie ala um, właśnie z takim bólem, z takim troszeczkę cierpieniem, z takim, żeby właśnie tutaj w tej trójce mieczy nikogo nie zranić, e, przede wszystkim e, właśnie e, siebie, czy pewne e, osoby, które są w waszym otoczeniu. Możliwe, że mogą też e, w grę wchodzić dzieci. O, i nam się kompromis poleciał, ale to nic. Poczekajcie, tylko sobie... O, dobra, no dobra, niech ten kompromis już sobie leży. Jak już się położył, to się położył. No i oczywiście w, kap, w kapłance panie tu będą błyszczeć, będą właśnie brały z takiej możliwości takiego właśnie bycia, proszę, taką piękną właśnie panią, która będzie brała energię właśnie z natury, z żywiołów. Będziecie musieli tutaj właśnie, jakbym powiedziała, kierujcie się swoją intuicją, swoją jak gdyby tym, co, co do Was przychodzi. I właśnie w tej karcie właśnie tego aniołka, że właśnie ten kompromis dla Was jest właśnie na tą pełnię jak najbardziej potrzebny, abyście mogli właśnie się pogodzić właśnie z takimi sytuacjami, które mogą się wydarzyć w tym roku albo już się wydarzyły. I właśnie w tej czwórce kielichów, zobaczcie, tutaj też będzie wybór i takie właśnie zastanawianie się, będziecie w takiej właśnie bym powiedziała, troszeczkę negatywności związanej właśnie z waszym życiem, z waszym jak gdyby powołaniem tego, co wy chcecie dzisiaj, od dzisiaj właściwie osiągnąć. Co bym jeszcze mogła Wam tu powiedzieć, moi drodzy? W tle jeszcze po czwórce kielichów mamy ósemkę buław. To znaczy, że może być tak, że ktoś jeszcze będzie Was ostrzegał, będzie Was obserwował, będzie, e, mm, będziecie dla tej osoby bardzo pociągający, będziecie tą osobę jak gdyby też obserwować. Możliwe, że jeszcze w tych właśnie tych powrotach do przeszłości, możliwe, że to mogą być właśnie powroty do byłych partnerów czy partnerek, którzy jak gdyby jeszcze siedzą, jeszcze siedzą Wam w głowie i nie wyszli po prostu z waszego, z waszego, z waszej głowy, z waszych myśli, z waszego serca, bym powiedziała, ale tutaj się nie przejmujcie, bo mówię, macie bardzo dobre karty. E, Troszeczkę będziecie się tutaj, mówię, będziecie się troszeczkę się e, bronić. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie przy kolejnym czytaniu. E, Mam nadzieję, że mm, dla grupy pierwszej, słuchajcie, jest wszystko jasne i klarowne. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, dajcie znać w komentarzu, dajcie kciuka, przepraszam, kciuka w górę, jeżeli Wam czytanko się podobało. Moi drodzy, raczki, nie raczki, grupa pierwsza, bym powiedziała tak, podsumowując. Może być trochę bólu, trochę cierpienia, powroty do przeszłości, ukrywanie uczuć, będziecie mieli spełnienie marzeń, zawodowo bardzo <coughs> przepraszam, zawodowo bardzo, bardzo dobrze. Macie w kole fortuny spełnienie marzeń na nowy rok. Stare możecie zakończyć i dla tych, którzy jeszcze tak troszeczkę się interesują kryształami, to Wam powiem, że kryształ górski jest wspaniałym takim właśnie tym kryształem, który daje taką, słuchajcie, czystość, takie właśnie oczyszczanie. Jeżeli chcecie, to chętnie Wam zrobię jeszcze odcinek o właśnie o kryształach. Moi drodzy, grupa druga, dziękuję Wam za to czytanko. Jeżeli się Wam podobało, to powiedziałam jeszcze raz kciuczki i do zobaczenia w kolejnym czytanku. I witam, słuchajcie, układ drugi. Tygrysie, widać? Czekajcie, bo o, tygrysie oko i karta zaufanie.
Tygrysie oko i zaufanie. Oj, coś tu nam tygrysie oko chce, chce rozmawiać z nami, słuchajcie. Tygrysie oko jest, Wam powiem e, tak jeszcze e, z takich ciekawostek, e, bardzo fajnym kryształem, e, który właśnie rozwija, słuchajcie, e, trzecie oko, intuicję. E, więc no zobaczmy, co tutaj dla Was, dla raczków i nieraczków e, wychodzi z kart. Zobaczmy. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne i nie musi z Wami rezonować. Bierzcie to, co do Was pasuje, co Wam, co Wam się zgadza. I w tle proszę bardzo, świat Was wzywa. Weźmiemy ten świat sobie tutaj, będzie widoczny, czy tutaj? Tutaj widoczny jest, dobrze. No dobrze, moi kochani. Trochę małe problemy techniczne, ale to nic. Dobrze, to co ja tu widzę, moi drodzy. Dla Was historia jest taka. Tak, będziecie, będziecie się bronić, będziecie uciekać od tego, co do Was przychodzi. E, możliwe, że nie zaufacie po prostu swojemu partnerowi czy partnerce i nie będziecie tacy, słuchajcie, właśnie otwarci, w, właśnie w pustelniku będziecie właśnie mieli takie właśnie, słuchajcie, poczekajcie, muszę tutaj, żeby było Was dobrze widać, będziecie mieli właśnie taką swoją tą samotnię, będziecie się zastanawiać, będziecie tacy właśnie troszeczkę nie, nie jakbym powiedziała, niestabilni emocjonalnie. Będziecie pracować nad swoim dawaniem i braniem, będziecie musieli tutaj, bym powiedziała, no troszeczkę się zastanowić, czego chcecie, w co chcecie, jak gdyby swoją energię ładować, czyli, czyli komu poświęcać, komu nie, kogo wybierać, kogo nie. Zobaczcie, możliwe, że będą pewne tutaj właśnie wojenki między właśnie waszymi znajomymi, nieznajomymi, rodziną, bratem, siostrą. Finansowo bym powiedziała bardzo dobrze, bo też nie musicie się o nic martwić. Panie oczywiście, zobaczcie, jakie piękne będą błyszczeć, będą tajemnicze, będą jak gdyby walczyć o swoje uczucia. No i oczywiście idzie ten rycerz kielichów, w tym właśnie z tym uczuciem, który właśnie może być taki jak gdyby troszeczkę niestabilny, nie powiedziałabym, nie do końca wiedzący, na czym stoi, czy może od Was mieć to właśnie zaufanie, żeby on właśnie jako ten król nie musiał się bronić i wojować, słuchajcie, tym właśnie waszym mieczem, żeby, to, żeby ten miecz nie skrzywdził i jego, i was. I zobaczcie, znowu się powtarza się właśnie to dawanie i branie. Jeżeli jesteście w związkach, to pracujcie nad waszymi związkami. Nie róbcie z tego, żeby to pozostawiało bez jak gdyby odpowiedzi, bez dalszego rozwoju. Powiedziałabym tutaj w paziu kielichów będziecie mieli to szczęście, będziecie mieli to spełnienie marzeń, ale musicie, tak jak właśnie aniołki tu podpowiadają, zaufajcie tym, co do Was idzie, zaufajcie swoim partnerom, jeżeli jest taka potrzeba, jeżeli ktoś kogoś tam, załóżmy, bym powiedziała, podejrzewa o zdrady, o jakieś tam właśnie zmiany w zachowaniu, to to jest, słuchajcie, chwilowe, to może być tak, że o, zobaczcie, bo jeszcze tu mamy jeszcze kartę transformacji, widzicie? E, czyli świat Was wzywa, jest transformacja, idziecie po swoje, macie takie jak gdyby właśnie, bym powiedziała, odczucia, że w tym nowym roku, w tej, ta pełnia Wam przyniesie właśnie takie odczucia, że będziecie troszeczkę się bronić, e, będziecie mm, właśnie tacy troszeczkę niespokojni właśnie w tej e, piątce buław, ona Wam da takie właśnie e, poczucie, że coś może być nie halo, więc e, bym powiedziała, no tutaj dla Was to, to czytanie, bym powiedziała, no nie jest najgorsze niż od jedynki. Jeżeli ktoś ma ochotę, możecie nawet przesłuchać wszystkie trzy czytanka. Jak się Wam podobało, moi drodzy, to pamiętajcie kciuka w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału. Czyli podsumowując, praca nad sobą to przede wszystkim musicie, będziecie czasami się troszeczkę bronić przed tymi swoimi uczuciami. Może być okres samotny, może być okres takiej desperacji, depresji. Dla, bym powiedziała, singli, nie singli, związkowców, no tutaj w, w tych dwóch kartach, tak, w, w tej w królowej i w królowie, w królu kielichów, może być, że będziecie się nawzajem obserwować, będziecie tam jakąś relację tworzyć. Dla stałych związków praca nad tym związkiem, żeby on poszedł do przodu, żebyście Dali sobie szansę, zaufali sobie, czy to żonie, czy to mężowi, czy to partnerowi, czy chłopakowi. Jak to odczytacie, tak będziecie mieli, moi drodzy. Pamiętacie, macie jak dla siebie, spróbujcie popracować sobie z, tygrys, z tygrysem, Boże, już nie mogę się wysłowić ze zmęczenia, słuchajcie, z tygrysowym, <laughs> no, tygrysie oko, no ogólnie rzecz biorąc. Powiem Wam, że zaczynam właśnie pracę z tymi kamieniami i naprawdę Wam powiem, to jest coś cudownego, jak się czuje energię tych kamieni, to po prostu powiem Wam rewelacja. Yy, polecam bardzo serdecznie yy, tak, takie, takie coś, bo naprawdę yy, kamienie też mają swoją moc, potrafią leczyć, potrafią pomagać. I słuchajcie, moi drodzy, to było czytanko dla grupy drugiej. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie kciuki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału. Więc moi drodzy, kochani, Pisces Tarot całuje, papa, do następnego czytanka. No i kochani, witam grupę trzecią, kamień księżycowy i kartę Medytacja przyniesie odpowiedź. No pięknie, słuchajcie. O, poczekajcie, nie zabrałam wcześniejszego tygrysiego oka. To już tutaj lecę z tym naszym kamieniem, żeby wszystko było dobrze, jasno widać, pięknie widać. Słuchajcie, i lecimy. Czytanko na pełnię dwa tysiące dwudziesty trzeci. Powiem Wam, że dzisiejsza pełnia będzie bardzo silna. Jest taka właśnie typowo odczuwalna mocno dla raków, nie tylko. Jeżeli macie ochotę, to powystawiajcie sobie wodę, zróbcie sobie wodę księżycową. Dzisiaj to jest jak najbardziej wskazane. Co tutaj dla Was, moi drodzy? Mm. No. Powiem Wam, że bardzo ciekawie. Mhm. I w tle as kielichów, czyli spełnienie marzeń tutaj postawimy. Kochani moi drodzy, Czekajcie, czekajcie. O, no widać, widać dobrze wszystko? Widać. Jeszcze tak przesuniemy. O, super. Dajcie mi chwilkę, żebym się zastanowiła, co by tutaj Wam powiedzieć, jaką ja tutaj historię widzę. No, powiem Wam tak. Grupa trzecia ma, bym powiedziała, taką malutką zagwozdkę, bo Wy patrzycie jeszcze w, w przeszłość, w dal, Wy byście chcieli, byście wrócić do tej przeszłości, ale tak do końca chyba nie, nie wiecie, czy Wy chcecie wracać do tej przeszłości. Bo tutaj się nam znowu też pojawia się trójka buław. Też właśnie patrzycie na ten statek, który Wam odpływa. Czy wy, czy wy chcecie w to brnąć, bo nie wiem. Tak naprawdę takie mam poczucie, że jak gdybyście, um, bym powiedziała, jeżeli y, chcielibyście być z jakąś osobą, która Was interesuje, albo um, jakiś projekt, który Was interesuje, czy to jeszcze jest dla Was? No, bym powiedziała, że no dobra, no macie to spełnienie, tak, w y, tym y, asie buław. W słońcu macie jak najbardziej spełnienie marzeń i jakbyście chcieli być tą osobą, to proszę bardzo, możecie iść, jakbym powiedziała, w dym, ale zastanówcie się na spokojnie i wywnioskujcie tutaj w, właśnie w, w kapłanie to doświadczenie życiowe, które dostaliście od życia, które jest dla Was najważniejsze i korzystajcie z tego, nie zapominajcie o tym. Tak jak mówię, w śmierci macie tą swoją transformację, Wy to przechodzicie teraz, Wy możecie mieć różne odczucia w tej pełni, może Wy możecie być tacy troszeczkę bardziej nerwowi, troszeczkę bardziej odczuwać stres, zmęczenie, jakieś takie właśnie, że nie wiem, w którą mam stronę pójść, czy może bym chciała to, czy może bym chciała stąd. I dlatego w tym momencie ta karta właśnie do Was przychodzi właśnie z tą odpowiedzią, że medytacja właśnie przyniesie Wam tą odpowiedź. Zróbcie sobie wieczorkiem, włączcie sobie jakąś fajną muzyczkę, zrelaksujcie się. Dziewczyny, jak gdyby, czy tam kobitki, możecie sobie zrobić sobie w międzyczasie domowe spa. Więc dla ludzi wszystko, dla Was, kochani moi drodzy. Co bym jeszcze tu chciała powiedzieć? No to podsumowując, nie, powra- nie, nie zastanawiajcie się nad tym powrotem, albo jak chcecie, to się zastanawiajcie. A, jeszcze nie powiedziałam, czwórka pentakli i szóstka pentakli. No właśnie, tu bym powiedziała tak, praca idzie, jesteście, jesteście jak gdyby zajęci nad sobą, Wchodzicie w taką energię takiego właśnie, że tylko dla siebie jesteście i nad sobą pracujecie. No i praca oczywiście nad dawaniem i braniem, tak samo jak w jedynce i trójce, w dwójce, przepraszam. Jak chcecie, kto, mówię, bierzcie z tego czytania co naj, najlepsze. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, nie musi rezonować. Jeżeli Wam się trójeczka podobała, słuchajcie, kciuczki w górę. Pamiętajcie, jestem na Instagramie, jestem na Facebooku, jestem też na TikToku. Serdecznie Was zapraszam na tamte stronki. Możecie mnie odwiedzać, możecie mnie obserwować. Na Instagramie jest Pisces Tarot J L. Też mnie możecie tam znaleźć. W ogóle wszystkie linki będziecie mieli pod spodem, więc będziecie wszystko wiedzieli i widzieli. To cóż, moi drodzy, na tą pełnię życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego dnia. Mam nadzieję, że zdążę zaraz to Wam wrzucić na YouTube'a, oby jeszcze się zahaczyło o tą pełnię. Pełnia zaczyna się, jeżeli dobrze pamiętam, po dwudziestej chyba czterdzieści pięć albo czterdzieści dziewięć, jakoś w tych okolicach. Więc róbcie sobie wodę księżycową, wystawiacie swoje kryształy, jeżeli macie. To powodzenia Wam życzę magicznej pełni. Papa Pisces Tarot. Pozdrawia, papa.